Z Ewangelii według świętego Mateusza. Dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie. Jezus mówi tutaj o prawie, ale tak naprawdę mówi o sobie w sposób bardzo zakryty, zawoalowany. Otóż jota to jest najmniejsza litera całego hebrajskiego alfabetu, ale to także litera, która rozpoczyna jego imię, imię Jeszua, Jezus. Gdy więc Jezus mówi, że ani jedna jota nie zostanie zmieniona w prawie, to znaczy, że chce przez to powiedzieć, że całe prawo zostało napisane tak, by doprowadzić do Jezusa. I że to Jezus jest pełnią prawa, prawa, wypełnieniem prawa. Że to niebo i ziemia mogą przeminąć, ale Jezus będzie trwał. I że to Jezus jest najwspanialszym prawem, jakie Bóg mógł dać człowiekowi. Prawem miłości i miłosierdzia, jakie Bóg dla nas ma. Do zobaczenia jutro.